No i mój stały rozmówca, pan Jacek Murański. Dzień dobry, jak co tydzień rubryka albo jak co kilka dni, <laughs> panie Jacku.
Z mądrym to i warto, czasami z mądrym to i warto zgubić. Chociaż niczego z panem nie zgubiłem, ale ja z panem bardzo zawsze chętnie rozmawiam w myśl zasady, że wolę z mądrym zgubić niż z głupim znaleźć.
Wszyscy się pytali, czemu nie przeszliśmy jeszcze na tyle po tylu rozmowach, ale pozostańmy na upatrzonych z góry pozycjach, bo to też daje jakiś dystans do siebie i zapytam tak, panie Jacku. Dzisiaj konferencja i widzę, że przygotowane miał pan wystąpienie, ale też spotkało się tam z kąśliwymi uwagami, gdyby pan mógł to skomentować.
No ale z czyimi? No. Śliskiego typa, tego rezerwowego, tego szalony reporter, tak? On jest tak szalony, więc ja, jeżeli już posługujemy się pewnymi aforyzmami czy przysłowiami, to ja hołduję jeszcze jednej zasadzie.
Tomasz Szalony Reporter.
Nieważne co mówi, ważne kto mówi. A to, że się spotkało z kąśliwą uwagą szalonego reportera moje wystąpienie, no to trzeba brać pod uwagę, kto to mówi. Ja tutaj mam, on tam jeździ na Ukrainę, żeby promować swoją markę ciuchów. Pojawiło się w mediach jego zdjęcie tego właśnie typa, który wyraził zbulwersowanie z powodu mojego wystąpienia, czyli przeczytania listu carycy Katarzyny do ambasadora Polski w Warszawie, Panina. I to była akcja, która, i to była relacja przedrozbiorowa. Pamiętamy, czym się to skończyło. Dlatego przeczytałem to niejako spontanicznie, w tym sensie, że oczywiście wydrukowałem sobie to dzisiaj, ale wczoraj, zaraz przejdę do tego szalonego reportera, jakby zakończyć ten wątek, że nieważne co, ważne kto mówi. Wczoraj miał przewodniczący Dumy Rosyjskiej, trzeci polityk w państwie rosyjskim, wystąpienie i to już jest, można powiedzieć, oficjalne stanowisko Krymu, przepraszam, Kremla, przepraszam, przejęzyczenie.
Kremla.
I powiedział wprost, że są w przededniu masowej mobilizacji i po Kijowie przyjdzie czas na Warszawę. I oni to mówią otwartym tekstem. Dlatego korzystając, że ogląda nas na żywo setki tysięcy osób, a odtwarzać to będzie zapewne miliony, ja zdaję sobie sprawę, że to może być orka na ugorze, ale warto było zasiać to ziarno i ja mam takie przekonanie wśród młodzieży zasiać to ziarno. Ja nikogo tutaj nie promuję w sensie politycznym. Ja przeczytałem list do przemyślenia. Nie liczyłem na jakiś aplauz od razu. Do przemyślenia. Niech każdy młody człowiek odsłucha sobie tego dwu, trzykrotnie. Jeżeli wyciągnie właściwe wnioski, ja tych wniosków nie narzucam. Sam sobie każdy te wnioski wyciągnie. A kończąc wątek szalonego reportera, bo tak się by nazywa, czyli tego Tomka, przyjaciela zresztą, swój do swego ciągnie, kruk krukowi oka nie wykole, no to jest nie bez powodu taki śliski typ, to jest nie bez powodu przyjaciel i partner biznesowy Arka Tańculi. Ja może pokażę, o jakie zdjęcie mi chodzi.
To jest zdjęcie na tle zbombardowanego właśnie, wynika tak, że to jest dom po ostrzale.
Dom po ostrzale.
Bezpośrednie trafienie na przedostatnim piętrze jest bezpośrednie trafienie. Można się domyślać, że albo tam są, to są świeżo osmolone mury, albo tam są jeszcze zmarli, albo tam całkiem niedawno ktoś zginął. Jak ja to zobaczyłem, to ja miałem tylko taką refleksję, jedną właściwie, że to jest tak obrzydliwe, że to jest coś takiego, jak ten typ mógłby pojechać do Auschwitz i sfotografować się na tle komór gazowych i bo chodzi o ten uśmiech, ten szyderczy, obrzydliwy uśmiech i promocję własnej marki, własnej koszulki na tle śmierci, no, śmierci, która była tam niedawno i to nie jest obiekt wojskowy, to jest obiekt cywilny, więc albo tam zginęły kobiety, dzieci, no cywile.
Ale też przyznajmy jedno, że jest człowiekiem, który tam pojechał, a wielu nie chce pojechać, nie chce w ogóle słyszeć o tym, więc jednak mogę powiedzieć, że wykazał się jakąś odwagą, bo jednak ludzie promują w ten czy w inny sposób, ale nikt się nie waży pojechać, bo można tam oberwać po prostu.
Pojechał, bo widocznie jest zdesperowany biznesowo. No pojechał promować własną markę koszulek na tle śmierci. No to promował monetyzować śmierć. No obrzydliwy, śliski typ. No obleśny, obleśny. No.
I to pana napędza do walki z nim? Jeśli dojdzie?
No z całą pewnością jest to jeden z argumentów. Ja dostałem tam listę tych rezerwowych wielu, ale no, można powiedzieć, że albo mi to ktoś z marketingu podesłał, bo decyzja moja była natychmiastowa. No biorę tego, no bo no zbulwersowałem się w sposób niesamowity. No faktycznie, jeżeli ktoś chciał mnie poruszyć, no to mnie to poruszyło, tak.
Zapytam, bo...
No brzydzę się takimi zachowaniami, brzydzę się takim typem. Mało tego, ten typ nagłośnił, ten szalony reporter, bo tutaj mieliśmy na backstage'u taką sytuację na backstage'u, że zobaczył mnie i leci do mnie z ręką na przywitanie. I powołał się na Wardęgę, czy Wardęga widziałeś, jak się zachował Jacek Murański? No ja mu tej ręki nie podałem, no.
Czemu?
Ja nie jestem wąż, ja skóry nie zmieniam. Ja mu nie podałem ręki. Też dostałem materiały, gdzie nie dalej jak parę dni temu też, gdzie wyzywa mnie Murański, ty kurwo, no w sposób ohydny,
A, rozumiem. No to jasne, to już teraz rozumiem, okej.
ohydny, obrzydliwy. Czyli tutaj w internecie wyzywa mnie jechać z kurwą, jechać z Murańskim, a tu leci do mnie z ręką. No to dla mnie to są zachowania, ja nie jestem typem, który się uśmiechnie i pod kamerę będzie mu rękę podawał, a on tego nie rozumie. No jesteśmy z innych światów, no ja rozumiem, że on tego nie rozumie, ale po co wywlekł to sam publicznie, jest oburzony, że Jacek Murański niby tutaj głosi jedność, Jedność narodu w obliczu zagrożenia wojennego, a tutaj Tomkowi ręki nie podaje. No nie, no jesteś obrzydliwym, obleśnym typem, nie zasługujesz na to, abym ja ci rękę podał. Poza tym ubliżałeś mi, jakbyś przyszedł do mnie, powiedział, przepraszam cię, niepotrzebnie się tak w ten sposób do ciebie zachowałem, tym bardziej, że twierdzi, że do dzisiejszego dnia darzył mnie sympatią, no ale ja dostałem te materiały dużo wcześniej, gdzie no, jawnie mówił o mnie Murański ty kurwo, Murański jebać kurwę, no coś ohydnego, coś obrzydliwego, no nie, to
Ale wielu, wielu ludzi zmieniało zdanie na pana temat i w jedną, i w drugą stronę.
nie mój, ale no nie mój świat.
Ja tak zauważyłem, że byli też ludzie, którzy na początku gdzieś tam przyglądali się panu z niedowierzaniem i tak dalej, i tak dalej. Potem zaczęli gdzieś tam słuchać. Z kolei byli też tacy, którzy pana wcześniej gdzieś tam traktowali, o jest jakiś tam facet, a później już pana nie lubili totalnie.
No to jeżeli mnie nie lubili, to znaczy, że mój cel został osiągnięty, bo mi nie zależy na populistycznej sympatii, mi zależy na jednostkach, tak? Bo to jednostki tak naprawdę kształtują opinię publiczną. Jeżeli, tak jak powiedziałem, jeżeli treść mojego listu, chociaż ja powiedziałem to nieco biblijnie, oczywiście mam nadzieję na dużo większy zasięg, na to, że dotrze ten przekaz do setek tysięcy, a nawet do milionów w sensie refleksji, ale jeżeli biblijnie powiem, jeżeli nawet jeden zrozumie, to ja już będę szczęśliwy.
No, jest takie powiedzenie z południa Europy, człowiek ostrzeżony to człowiek uratowany.
O, człowiek ostrzeżony, pięknie. No i dlatego lubię z panem rozmawiać.
Z Sycylii.
To ja mam nadzieję, że chociaż tego jednego dzisiaj ostrzegłem i będzie uratowany.
To zapytam tak, załóżmy, wychodzi Mateusz do Arka Tańculi i rozmawiałem z trenerem Michałem Wlazło, powiedział, zrobimy wszystko, żeby już Arek Tańcula nie wyszedł do Jacka Murańskiego, czyli tak generalnie trzeba nastawiać się na walkę z Tomkiem Szalonym Reporterem, czy jednak ten Arek byłby tym lepszym wyborem dla pana, no bo tutaj też widzę wzburzenie, a to pana chyba nakręca mocno.
Znaczy dzisiaj został przedyskutowany jakby Vox Populi, czyli poddałem to pod głosowanie ludu, lud zdecydował i mam nadzieję, że będzie to taki miękki lobbying w kierunku federacji. Zresztą ustami włodarzy, czyli Wojtka Goli i Boxdela, odpowiedzieli, że jest zielone światło, bo ja zaproponowałem, podniosłem poprzeczkę, bo skoro miałby Arek Tańcula wychodzić do mnie, niewątpliwie podmęczony po walce z Mateuszem, niezależnie od tego, jakby się ta walka skończyła, w którą stronę, to ja zaproponowałem, że podnoszę poprzeczkę i Tańcula wychodzi do mnie, kończę Tańculę i czeka na mnie już podmęczonego z kolei ten szalony reporter. I dostałem zielone światło, czyli Mam takie przekonanie, że stoczę dwie walki na tej gali.
Kompletne szaleństwo.
Nie.
Ale organizacja się zgodziła na to i powiedziała, że dobra, okej, to bierzemy to.
Ale gdzie pan zauważa szaleństwo?
Dwóch przeciwników w trakcie jednego wieczora dla człowieka, który niedługo skończy 53 lata.
Ale jest tutaj równowaga. W przyrodzie musi być równowaga.
Bo obaj mają
Żeby się nie pojawiły głosy, że rozbiłem, zmasakrowałem zmęczonego Arka Tańculę, dlatego zaapelowałem, że skoro macie rezerwowego, oni się identyfikują, czyli tych dwóch śliskich typów, są dwa dla mnie śliskie typy, no, oni nie bez powodu się połączyli, no mówię, kruk krukowi oka nie wykole, nie bez powodu są w jednym teamie, mają jeden biznes, nakręcają się nawzajem, to skoro ja mam toczyć walkę, tak chciała federacja, Tańcula zaproponował, że w ogóle dwóch na jednego, w sensie dwóch od razu, no to frajerskie rozwiązanie, to tego to odrzuciłem od razu, to za żadne pieniądze nie wyszedłbym wraz z synem jednocześnie do Tańculi. Odrzuciłem tę ofertę, no to przerobili to na właśnie walka jeden po drugim. No to ja podbijam stawkę i to jest wtedy uczciwe i to jest sprawiedliwe. Bo jeżeli mam walczyć ze zmęczonym Tańculą, to niech szalony reporter walczy ze zmęczonym Jackiem Murańskim.
Ciekawe rozwiązanie. Jak na dzisiaj już wyglądało całe przygotowanie, jak w tej chwili stan też gotowości do tego rozwiązania, bo ja rozumiem, że już pan je trochę czasu zna i oswoił się pan z tą myślą, że być może przyjdzie walczyć właśnie z tym Tomkiem, szalonym reporterem.
Nie no, tej pewności nabrałem dzisiaj, kiedy Boxdel oświadczył, że jest zielone światło na takie rozwiązanie. No i też przede wszystkim, no, powiedziałem, Vox Populi, lud decyduje. Stojący tu obok Marcin Wrzosek też zaproponował tam jakąś walkę, która wychodzi poza zakontraktowaną. No nie było żadnego odzewu, chociaż trzykrotnie zawołał. Ja zaproponowałem walkę z szalonym reporterem, niezależnie od tego, że stoczę chwilę wcześniej walkę z Tańculą. No odzew był jednoznaczny, był aplauz, no więc na pewno federacja weźmie to pod uwagę.
To w takim razie tak, panie Jacku, bardzo dziękuję za wywiad dzisiaj, znam pana stanowisko, no i co, czekam na rozwiązanie tego konfliktu, a może być może w międzyczasie jeszcze zdążymy z kilka razy porozmawiać, co 3-4 dni, <laughs> albo raz w tygodniu.
<laughs> I tego sobie życzmy nawzajem.
Dziękuję bardzo, Jacek Murański.